Do Zwiadowców wróciłam po kilku latach i przypomniałam sobie, za co je lubiłam wtedy, ale też doszło kilka rzeczy, których wtedy nie zauważyłam, a też mi się bardzo podobają. Jedną z nich była droga Willa, którą musiał pokonać na samym początku, kiedy został wybrany na zwiadowcę. No bo on na początku nie chciał nim być, chciał być rycerzem. A potem, poznając strukturę zwiadowców, o czym jak oni funkcjonują i kim dokładnie są, zaczął się z nimi utożsamiać i nie chciał zmieniać swojej ścieżki. Zwiadowcy, Korpus Zwiadowców to jest grupa zorganizowana ludzi. Służą królowi i są wywiadem wywiadowczym. Żeby być jak najlepsi, muszą dużo ćwiczyć, a tutaj są cechy, które są potrzebne dla zwiadowca, wytrwałość i cierpliwość. I za to uwielbiam samych zwiadowców, ale też w książce to, jak to jest pokazane, że oni muszą dużo ćwiczyć, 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 aby osiągnąć te efekty, które u nich widzimy, że strzelają pięknie z łuku, mają pięknego cela, muszą trafiać do celu nożami, spać po nocach w najróżniejszym zróżnicowanym środowisku, na bagnach, w lasach, w górach. Są najróżniejsze rzeczy, gdzie ich życie, historia, autor ponosi. Kolejną rzeczą, którą zauważyłam i bardzo mi się podoba w Zwiadowcach, to jest relacje między bohaterami. Jest super pokazane, jak oni ze sobą rozmawiają, jak ze sobą żyją. Relacje między Haltem a Willem, uczniem a nauczycielem, gdzie Halt jest bardzo sarkastyczną postacią. Uwielbiam jego humor. Ale kto nie lubi, kto czytał Zwiadowców, to wie. Jeśli ktoś uwielbia wstawki z humorem, to Halt jest mistrzem w tym. Każdy, myślę, że znajdzie coś dla siebie, a budować relacje jak bohaterowie Zwiadowców zazdroszczę. Ostatnią rzeczą, którą zwróciłam uwagę, która mi się bardzo podoba w Zwiadowcach, to jest poświęcenie i odwaga. Will oraz inni bohaterowie, Horacy na przykład, nieraz pokazują nam, że potrafią poświęcić się za kogoś, czy... Minuta. Poświęcić się za kogoś lub już pomóc w potrzebie, kiedy wymaga od tego sytuacja. Zwiadowcy są super książką, mogą wnieść dużo takich rzeczy moralnych do naszego życia. Jak żyć i jak dążyć do swojego celu.